Relacje polsko-białoruskie dawno nie były tak napięte jak teraz. Nielegalni imigranci, mur na granicy czy ucieczka warszawskiego sędziego, który według doniesień był szpiegiem. Dodatkowo w razie ewentualnej eskalacji rosyjskiej agresji na zachód, bardzo prawdopodobnym jest najpierw atak ze strony Mińska. Czym dysponuje białoruskie wojsko oraz jak prezentuje się polska armia? Na te i inne pytania odpowiemy w dzisiejszym odcinku. Źródła do stworzenia materiału znajdziecie w opisie filmu. Polska jest jednym z największych europejskich państw o powierzchni przekraczającej trzysta dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Dysponujemy również ogromnym kapitałem ludzkim w ilości prawie trzydziestu ośmiu milionów mieszkańców. Pod tym względem zajmujemy piąte miejsce w Unii Europejskiej. W tym roku mija dwadzieścia pięć lat, odkąd przystąpiliśmy do NATO, ale od stosunkowo niedawna nasze wydatki na obronność przekraczają zalecany poziom dwóch procent P K B. W ubiegłym roku polski krajowy produkt brutto wyniósł ponad osiemset czterdzieści dwa miliardy dolarów. Na wojsko przeznaczyliśmy rekordowo około trzydzieści dwa miliardy dolarów, czyli prawie cztery procent P K B. Sugerując się tym kryterium, obok U S A jesteśmy liderem w Sojuszu Północnoatlantyckim. Białoruś to kraj położony w Europie Wschodniej o powierzchni powyżej dwustu siedmiu tysięcy kilometrów kwadratowych, zamieszkały przez ponad dziewięć milionów ludzi. Ma bliskie więzi bezpieczeństwa oraz społeczno-gospodarcze z Rosją. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku P K B państwa nie przekroczył siedemdziesięciu dwóch miliardów dolarów. Wydatki na obronność od lat oscylują zaś w granicach jeden i dwie dziesiąte procenta. Ostatnie oficjalne dane za dwa tysiące dwudziesty drugi rok przedstawiają, że Białoruś na ten cel wydała w przybliżeniu osiemset siedemdziesiąt cztery miliony dolarów. Zatem pod względem zarówno wielkości terytorium, demograficznym, jak i finansowym górujemy nad swoim wschodnim sąsiadem. Jeśli podoba Wam się ten odcinek, zapraszamy do polubienia i udostępnienia filmu oraz subskrypcji kanału, aby nie przegapić nowych materiałów. Dzięki i kontynuujmy. Polska systematycznie zwiększa liczebność armii. Widać to zwłaszcza od momentu wybuchu konfliktu na Ukrainie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Obecnie składa się z ponad dwustu tysięcy aktywnych żołnierzy, trzystu pięćdziesięciu tysięcy rezerwy oraz pięćdziesięciu tysięcy jednostek paramilitarnych. Obowiązek odbywania zasadniczej służby wojskowej jest zawieszony od dwa tysiące dziewiątego roku. Ponadto, w razie ewentualnej napaści dysponujemy ponad piętnastoma milionami obywateli, którzy są teoretycznie dostępni, aby pomóc w wysiłkach wojennych. Zakłada się, że są to osoby sprawne fizycznie, nadające się do walki i produkcji materialnej, zaangażowane w prowadzenie długotrwałej kampanii.
Służba wojskowa na Białorusi jest obowiązkowa i wynosi dwanaście miesięcy dla poborowych z wyższym wykształceniem lub osiemnaście miesięcy dla poborowych bez wyższego wykształcenia. Siły zbrojne naszego sąsiada to sześćdziesiąt trzy tysiące aktywnych żołnierzy, sto czterdzieści pięć tysięcy rezerwy oraz pięćdziesiąt pięć tysięcy jednostek paramilitarnych. Natomiast liczba obywateli zdolnych do służby wynosi około trzy miliony siedemset tysięcy. Zarówno w polskiej, jak i białoruskiej armii mogą służyć kobiety. Polskie siły specjalne po raz trzeci przejęły dyżur w ramach sił odpowiedzi NATO. Od pierwszego stycznia bieżącego roku przez sześć miesięcy będą w gotowości do interwencji w dowolnym miejscu na świecie. Mogą prowadzić pełne spektrum operacji specjalnych, obejmujących akcje bezpośrednie oraz zadania rozpoznawcze. Po raz pierwszy są też przygotowani do dowodzenia pełnoskalową operacją obronną. W strukturze organizacyjnej wojsk specjalnych wyróżniamy następujące jednostki: Agat, Formoza, Grom, Komandosów, N I L oraz Powietrzna Operacji Specjalnych. Wśród nich służy w sumie trzy tysiące osiemset czterdzieści jeden żołnierzy. Białoruskie siły operacji specjalnych to dziedzictwo sowieckiej armii, oddziałów Głównego Zarządu Wywiadu oraz K G B. Główne oddziały, które wchodzą w ich skład, czyli dwie brygady powietrzno-desantowe i jedna specnazu, są jedynymi w armii w pełni załogowymi jednostkami walki naziemnej. Wśród innych tworzących strukturę sił operacji specjalnych należy wyróżnić Batalion Bezpieczeństwa i Służby, a także Centrum Komunikacyjne. Całkowita liczba białoruskich komandosów za dwa tysiące dwudziesty drugi rok wynosi sześć tysięcy sto pięćdziesiąt. Czy chcielibyście obejrzeć oddzielny odcinek o siłach specjalnych danych państw? Dajcie znać w komentarzu. Polskie Wojska Lądowe tworzy sześćset dwanaście czołgów, prawie czternaście tysięcy opancerzonych pojazdów, pięćset dwadzieścia pięć jednostek artylerii samobieżnej, siedemset siedemdziesiąt pięć przeciwlotniczej oraz dwieście jedenaście rakietowej. Białoruskie Wojska Lądowe liczą pięćset siedemnaście czołgów, sześć tysięcy siedemset opancerzonych pojazdów, prawie trzysta siedemdziesiąt jednostek artylerii samobieżnej, sto siedemdziesiąt przeciwlotniczej oraz ponad dwieście rakietowej. W ciągu ostatnich dwóch lat nasze wojsko przechodzi szybką i zakrojoną na szeroką skalę modernizację techniczną. Świadczą o tym rekordowo wysokie wydatki również na zakup nowoczesnego uzbrojenia. Na potrzeby wojsk lądowych zamówione zostały południowo-koreańskie czołgi K dwa Czarna Pantera i amerykańskie Abramsy, krajowe armatohaubice Krab i moździerze Rak, zestawy lotnicze Poprad wyposażone w rakiety Piorun, czy jedne z najlepszych wyrzutni rakietowych na świecie HIMARS i Chunmoo.
Siły lądowe naszego wschodniego sąsiada przez wiele lat były zaniedbywane w zakresie modernizacji i reprezentują w znacznej mierze poziom technologiczny z czasów upadku Związku Radzieckiego. Trzon stanowią cztery brygady zmechanizowane złożone z czołgów T siedemdziesiąt dwa B i bojowych wozów piechoty B M P dwa. Rozpoczęto procedurę wprowadzania nowych rodzajów uzbrojenia, takich jak czołgi T siedemdziesiąt dwa B trzy produkcji rosyjskiej oraz rodzimej produkcji systemy rakietowe W dwieście Polonez. Są to jednak symboliczne ilości ze względów słabszych możliwości finansowych. Polskiego nieba strzeże pięćdziesiąt dziewięć myśliwców, trzydzieści cztery samoloty szturmowe, czterdzieści dziewięć transportowców, ponad sto samolotów szkolno-bojowych, dziewięć jednostek do zadań specjalnych, dwieście piętnaście helikopterów i trzydzieści śmigłowców bojowych. Siły powietrzne Białorusi tworzy trzydzieści siedem myśliwców, pięćdziesiąt jeden samolotów szturmowych, cztery transportowce, około trzydziestu samolotów szkolno-bojowych, sześćdziesiąt cztery helikopterów i dwadzieścia pięć śmigłowców bojowych. Polska dysponuje przestarzałymi radzieckimi maszynami typu mig dwadzieścia dziewięć czy Su dwadzieścia dwa, które powoli są zastępowane nowocześniejszymi. Wśród nich należy wyróżnić między innymi amerykańskie samoloty wielozadaniowe F szesnaście oraz tureckie drony bezzałogowe Bayraktar. Zamówione zostały także najnowocześniejsze myśliwce F trzydzieści pięć i koreańskie samoloty F A pięćdziesiąt. Białoruś odziedziczyła po Związku Radzieckim liczne śmigłowce, samoloty i systemy obrony powietrznej. Są to zatem mocno przestarzałe jednostki, lecz część z nich zmodernizowano. Przykładem jest mig dwadzieścia dziewięć, któremu dodano zdolności do atakowania celów naziemnych czy możliwości tankowania w powietrzu. Oprócz tego należy wyróżnić samoloty rodziny Suchoj, między innymi Su trzydzieści, Su dwadzieścia pięć oraz Su dwadzieścia cztery. Wśród nowocześniejszego uzbrojenia znajdziemy szkolno-treningowe Jak sto trzydzieści. Polska marynarka wojenna to jeden okręt podwodny, dwie fregaty, dwie korwety, trzy łodzie patrolowe oraz dwadzieścia jeden trałowców. Białoruś ze względu na brak dostępu do morza nie posiada sił morskich. Mimo powszechnej opinii o trudnej sytuacji polskiej marynarki wojennej nie brakuje głosów optymizmu. Komandor Grzegorz Mucha z Inspektoratu Marynarki Wojennej Dowództwa Generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych w ubiegłym roku potwierdził, że potrzebujemy nowych okrętów, lecz te, którymi dysponujemy obecnie, są gotowe do prowadzenia konfliktu.
Podkreślił ponadto aktywne zaangażowanie polskich jednostek w operacjach NATO, zarówno w ramach stałych grup fregat, jak i w zespołach przeciwminowych. Dodatkowo wspomniał o prowadzeniu przez marynarkę wojenną standardowych operacji w rejonie Bałtyku, przywołując przykład okrętów rozpoznawczych. Nowe statki w postaci trzech mieczników, czyli wielozadaniowych fregat rakietowych, mają trafić do służby do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. W planach są również okręty podwodne Orka, delfiny wzmacniające zdolności w zakresie rozpoznania oraz kolejna seria trzech niszczycieli min Kormoran. Zarówno Polska, jak i Białoruś nie dysponują własnym arsenałem jądrowym, jednakże nasz kraj jest zainteresowany uczestnictwem w programie Nuclear Sharing. W ramach tego przedsięwzięcia broń nuklearna jest rozmieszczana w wybranych państwach członkowskich NATO. Był to jeden z tematów rozmowy między polskim prezydentem Andrzejem Dudą a ponownie ubiegającym się o fotel prezydenta U S A Donaldem Trumpem. Spotkanie odbyło się siedemnastego kwietnia bieżącego roku w Nowym Jorku. Stanowi to niejako odpowiedź wobec dostarczenia rosyjskiej taktycznej broni jądrowej na teren Białorusi w ubiegłym roku. Polska w rankingu siły militarnej Global Firepower dwa tysiące dwadzieścia cztery zajęła dwudzieste pierwsze miejsce spośród ocenianych stu czterdziestu pięciu państw, a Białoruś sześćdziesiąte czwarte. Czy zgadzacie się z wynikami tego zestawienia? Jesteśmy ciekaw waszych opinii, dajcie znać w komentarzu. Zapraszamy również do polubienia i udostępnienia filmu oraz subskrypcji kanału. Znajdziecie nas także na Facebooku i Instagramie, gdzie przedstawiamy więcej krótkich rolek. Dzięki i do zobaczenia już wkrótce.